Cześć, witam Was serdecznie. W tym krótkim filmie chcę przedstawić Wam przepis na bardzo dobre danie jednogarnkowe z wykorzystaniem cukinii, a mianowicie bigos z cukinii i białej kapusty. Taki bigos robimy bardzo szybko, bardzo łatwo i naprawdę super smakuje, idealnie nadaje się na obiad. Składa się naprawdę z podstawowych składników. Jest bardzo łatwy do przygotowania, także bardzo gorąco Wam polecam i zapraszam Was po przepis. Tutaj macie listę składników potrzebnych do przygotowania naszego bigosu. Na początek cukinię trzemy na tarce o grubych oczkach. Solimy ją i odkładamy na jakieś piętnaście minut, żeby puściła sok. Następnie ten sok odciskamy. Kiełbasę kroimy. Marchewki trzemy na tarce o grubych oczkach. Do garnka dajemy pokrojoną cebulę oraz czosnek i podsmażamy na niewielkiej ilości oleju. Po chwili dodajemy marchew. Wszystko dokładnie mieszamy i chwilę smażymy. Następnie dodajemy kiełbasę. Wszystko dokładnie mieszamy i również chwilę smażymy. Następnie do garnka dodajemy poszatkowaną białą kapustę. Wszystko dokładnie mieszamy, tak żeby kapusta połączyła się z resztą składników. Przykrywamy pokrywką, zmniejszamy ogień i chwilę dusimy. Gdy kapusta będzie już miękka, dodajemy cukinię. Dokładnie wszystko mieszamy, przykrywamy i od momentu dodania cukinii całość dusimy jakieś dziesięć minut. Wszystko dokładnie mieszamy i doprawiamy. Dodajemy cztery łyżki keczupu. Możecie użyć keczupu łagodnego bądź pikantnego. Ja użyłam łagodnego. Następnie dodajemy koncentrat pomidorowy, słodką paprykę w proszku, zioła prowansalskie, pieprz oraz sól do smaku. Wszystko dokładnie mieszamy. Jeszcze chwileczkę gotujemy i nasz bigos gotowy. Jak widzicie, jest naprawdę bardzo łatwy do zrobienia, bardzo szybki. Jest przepyszny, bardzo fajnie smakuje, idealny jest z, chleb, z chlebem, z pieczywem. Idealnie nada się na obiad, można go spokojnie od, odgrzać na drugi dzień, także polecam, zwłaszcza że sezon na cukinię w pełni. Cukinia to jest naprawdę wszechstronne warzywo, z którego można wszystko przygotować. Bardzo Wam polecam to danie, jest naprawdę pyszne, łatwe. Także życzę smacznego.